Dzień dobry kochani, już święta za nami. No i ja sobie przypomniałem o tym, że właściwie to powinienem też i dokończyć jedną serię, czyli otwieranie poszczególnych okienek w kalendarzach adwentowych. To już wiecie, to są te kalendarze adwentowe z Balea Men, z Deutsche Markt, Alverde, to jest marka organicznych kosmetyków z tej sieci, no i oczywiście kalendarz Sylveco i kalendarz z herbatami z firmy Erwing, tak? Znaczy marka Erwing, tak? No to co? Zaczynamy. Mam tutaj przed sobą ten kalendarz z Balea Men, no i zaczynamy, słuchajcie, po kolei otwieranie okienek. Pamiętam, że skończyliśmy na 12, dokładnie tutaj 12. No i szukamy, słuchajcie, okienka numer 13. Gdzieś tu widziałem, o jest dokładnie, jest 13. No i wygląda na to, że coś będzie do kąpieli pewnie. Cóż tu jest? Dusz żel, tak, czyli po prostu jest to żel pod prysznic, taka miniaturka, 50 ml, więc idealnie będzie mi pasować no, do kosmetyczki na wyjazdy. Zobaczę tylko datę przydatności do użycia, jeżeli tu gdzieś znajdę. Nie widzę, no ale wydaje mi się, że to chyba gdzieś 2023 rok będzie. Dobrze, 13 mamy za sobą. A jeszcze chyba nie powiedziałem, że to jest jakiś taki... Będzie zapach pewnie. Jaki to będzie zapach? Nie jestem w stanie przeczytać, co to w ogóle jest za zapach. Wydawało mi się, że wiedziałem. Let it snow. Aha, czyli jakiś taki zimowy. No to co? Dalej jedziemy w poszukiwaniu 14. O, jest tutaj taki czerwony napis. No i co tutaj mamy? Coś w tubie, więc pewnie będzie jakiś kosmetyk. Tak, krem do rąk. I co to będzie za krem do rąk? No nie wiem, zobaczę, jaki to zapach będzie. Nie jest napisana jaka to nuta aromatyczna. Nie wiadomo, w każdym razie wegański. Dobrze, no to kremik do rąk będzie fajny, już zacznę niedługo, bo chyba dziś czy jutro powinienem skończyć z kremik do rąk z Alverde. No to 14 mamy za sobą. Idziemy szukać 15. Gdzież tutaj będzie? O, jest na samym rogu, słuchajcie, kalendarza.
Też coś w tubie, jakiś krem pewnie. I cóż to będzie? Aha, czyli to będzie peeling. Peeling do skóry, ale zobaczę, co to będzie. Czy to jest jakiś peeling 2 razy w tygodniu stosować na nawilżoną twarz. No i potem po prostu nałożyć i po prostu spłukać. Więc to pewnie jakaś taka będzie, nie wiem, czy to ziarnista, jakaś taka, wiecie, mechaniczna maseczka, czy to po prostu będzie jakaś może taka nawilżająca, czy oczyszczająca. W każdym razie, no nie wiem, zobaczę, co to jest. I jest tutaj napisane, nie wiem, co to jest za olej, tego słowa nie znam. Dobra, no to co, szesnastki szukamy. Jest szesnastka. Tutaj nawet takie duże, nawet było pewnie jakaś maseczka pewnie będzie. O, nie, to jest, słuchajcie, sól do kąpieli w takim opakowaniu, ziarniste, także bardzo fajnie, bo będzie szansa jeszcze wykorzystać i pokazać w grudniowym denku. No to co, mamy już szesnastkę, idziemy, szukamy numeru 17. Tu jest nawet przede mną. 17, dobrze. Ile tych produktów teraz będzie na mnie czekało do testowania? Czyli to jest po prostu krem na dzień taki do cery wrażliwej. Tak na to wygląda. Dobrze, kremik mamy. I osiemnastka. Osiemnastka też tutaj była niedaleko. No, otwiera się z boku i też coś w tubie, pewnie jakiś krem będzie. I tu mamy, nie, to jest żel do mycia buzi do każdego typu cery. No fajnie, czemu nie? Także żel sobie wezmę, chyba nie wiem, też do kosmetyczki dam. Na jakiś może w czasie wyjazdów będę sobie używał i stosował. No, skoro jest takie małe opakowanie, fajne. Dobrze, no to już mamy zamkniętą osiemnastkę, szukamy teraz dziewiętnastki. Gdzież tu ta dziewiętnastka nam się schowała? O, jest. Z boku. Też jakaś tuba. Ojej. Cóż tu będzie w tej tubie? Aha, balsam do stóp. No tak, no to wiadomo. To jak do stóp, to do stóp. Myślę, że spokojnie wykorzystam. No i też mamy dwudziestkę.
Od razu na podorędziu. No i tu będzie też coś do kąpieli pewnie, bo jest taki pojemnik. No i to jest balsam do ciała. Tak, czyli no nie do kąpieli, a po kąpieli balsam do ciała. Bardzo fajnie. Cieszę się. I no i szukamy ostatnich trzech. 21. Gdzież tutaj 22 jest? 23, 24. Brakuje mi 21. O, jest na samej górze. Proszę bardzo, też jakaś tubeczka. No i to jest krem na noc, jakiś intensywny. Intensywna kuracja, pewnie jakiś po prostu kremik na noc. Dobrze, 20 ml. To już mamy 21 i 22, proszę bardzo, to już pamiętam. Tu z boku, o, cóż to jakieś kosteczka. No, kartonik. Aha, czyli to jest szampon w kostce. To przynajmniej zobaczę. Czyli fest, czyli to jest takie twardy, twardy szampon. Tak to Niemcy nazywają. Nie jestem w stanie chyba tego otworzyć, chociaż nie, otworzę, wydaje mi się. O, proszę, aha, no tak to wygląda. No trochę może nie za specjalnie, widziałem lepsze mydełka, no ale może być. No i słuchajcie, to było już 22, 23. O, tak, coś do kąpieli lub po kąpieli i tu mamy taki, aha, czyli kremowy krem, no pod prysznic, tak, kremowy żel, czy krem właściwie pod prysznic i Christmas, taka nazwa, więc pewnie jakiś pewnie aromat może być ciekawy. No i ostatnia, ojejku, 24. Nie wiem, jak ja to wyciągnę, ale to chyba jest jakaś maseczka, tak mi się coś wydaje. Wydawało mi się, że to powinna być jakaś super oferta. No tak, no to jest maseczka w płachcie, akurat świąteczna na Wigilię 24. Miałbym taką maseczkę, gdybym wtedy otwierał. Dobrze, bardzo fajnie, fajne produkty. No i idziemy dalej do kolejnego kalendarza. Teraz przechodzimy do kolejnego kalendarza Alverde i tu będziemy otwierać wspólnie okienka od 13 do 24 i to są produkty już mieszane i dla panów, i dla pań, ponieważ tamten kalendarz Balea Men, no to był typowo taki męski, a tu mamy uniwersalny i wiem, że chyba jeden produkt będzie taki typowo dla kobiet, to pewnie będzie gdzieś pod koniec, no zobaczymy. No i cóż, dalej przechodzimy do kalendarza, do otwierania, także no, zmieniam tutaj położenie telefonu.
Mam już 13. Tutaj pamiętacie, chyba w jednym miejscu czegoś tam brakowało w tym kalendarzu. Gdzieś tam wiem, że jest wybrzuszenie. Pewnie się produkt przemieścił. No ale nic, mamy tu 13. I tutaj mamy taki balsam do ciała z biolawendą. Fajnie, także cieszę się. No i cóż, szukamy 14. 13 zamknięta. Gdzie jesteś tutaj, 14? Gdzieś jak zwykle, o widzę, jest na środku. Tak, sam ten kalendarz męski, tam się nic nie przemieszczało. No to ewidentnie widać, że coś się tam przemieszczało, bo wyciągnąłem prawie że zakamarków. No i to już będzie, słuchajcie, peeling do stóp. Fajnie, cieszę się. Spróbuję. Jaki to jest? Nie wiem, co to jest. W każdym razie jest cytryna i ingwer, to nie pamiętam, co to jest za słowo. 15. 15. No oczywiście 16 widzę, no ale 15 nie mogę widzieć. O, jest. Tutaj wyście chyba widzieli. No i tu pewnie co to będzie, nie wiadomo co. Ale tu mi się jakiś tusz pojawił. Tusz do rzęs, no to to jest ta jedna niespodzianka typowo damska. No a tu jest maseczka. I maseczka, jaka to jest? Tak, to jest maska do włosów z biokurkumą i z pomarańczem. No to, no czemu nie spróbuję? To chyba są dwie takie próbki na dwa razy. Dobrze, no to spróbuję maskę do włosów, czemu nie? Mieliśmy 15, a 16 jest z drugiej strony. Proszę bardzo. No i tu mamy coś do kąpieli lub po kąpieli. I tym razem jest to krem pod prysznic. Krem pod prysznic z biobawełną i z migdałem. Fajne, fajne, ciekawa kompozycja w ogóle aromatyczna. No i polujemy teraz na 17. Gdzieś tu oczywiście widziałem wcześniej tą 17, ale nie teraz. Spróbuję, żebyście mi też pomogli zobaczyć, gdzie ta się 17 schowała. No oczywiście tu jest 18, 21, 22, tu jest 20. Ale co, my szukamy czego? Właściwie chyba 17, tak? 17. Jeszcze raz. O, jest. Takie większe opakowanie. Powinno być. Jest. I tu jest żel do mycia buzi.
I to jest z zieloną herbatą. No, fajnie. No i teraz już finalnie, no nie finalnie jeszcze osiemnastka. Osiemnastka jest tu. Tu coś powinno być małego, jest wybrzuszone, więc coś tu jest. Nie chce mi się wydostać. O, jakaś maseczka, ale coś za małe chyba jest to opakowanie na tą osiemnastkę, na tą maseczkę. Aha, czyli maska nawilżająca z czymś tam z kaktusa i z wanilią. I 19. O, jest tutaj na rogu. Też pewnie jakaś maska albo coś takiego płynnego. Tak, to jest nie maseczka, ale to jest płyn do kąpieli i to jest z mandarynką. Także naprawdę aromaty niesamowite. No i 20 też obok. I tutaj cóż mamy? Czyli tutaj mamy żel pod prysznic z mandarynką. Ciekawe. No i cóż, 21. Idziemy do 21. O, słuchajcie, tu się w każdym razie pojawił ten produkt, chyba któregoś z tego okienka, którego tam nie był, chyba w tej 12, tak mi się wydaje. I to była ta maseczka do ust z organicznym miodem. A tu normalnie w 21 mieliśmy taki peeling do ciała, pewnie do kąpieli. No i to jest z, nie wiem co to jest ten ingwer, nie wiem czy czasem nie imbir, nie wiem. No i tu jest jeszcze dodatkowo cytryna. I 22. To musi być jakaś maseczka. No i cóż tutaj mamy? Odwracam, żebym umiał przeczytać. Czyli to jest maska do stóp. No i jest z biożurawiną i z paranus, to nie, to jest jakiś orzech. Dokładnie, czyli jakaś maska do stóp. Ciekawy, ciekawy produkt. No to cóż, 23 nam pozostaje i 24. 24 jest tutaj, a 23 Tu, no i tak, to też coś będzie w płynie i to będzie, aha, czyli to będzie balsam do ciała z wanilią. No i to Weidenrinde, to już nie pamiętam, co to było. Sprawdzałem w słowniku, o co to chodzi, ale już nie pamiętam, mniejsza z tym. Jakaś sobie roślinka. No i finałowo, cóż to jest, bo powinno być clue programu. A słuchajcie, nie ma nic. No niestety. Dobrze, słuchajcie, <laughs> zobaczę, co to jest, może gdzieś się poprzemieszczało. Ja spróbuję rozmontować ten kalendarz i wyciągnąć ten produkt brakujący. Kalendarz Alverde rozmontowałem, nic tam w środku nie było, więc ewidentnie po prostu tylko dwa produkty się poprzemieszczały, ponieważ wszystkie produkty, policzyłem ilość, jest, zgadza się co do sztuki, także no nic. Przechodzę, słuchajcie, w takim razie do kalendarza Sylveco, który no do tej pory najwięcej mi radości sprawił. No i tutaj, jak widzicie, mamy otwarte okienka do 12 i po prostu ostatnie dwa rzędy będę otwierał. No i jak już jestem w tej pozycji, nie wiem, czy to po kolei tak otwierać, czy po prostu sobie no, pokazywać produkt tak, wiecie, no, na stole. Pewnie tak. No to cóż, widzimy się za chwilę. No już mam przygotowany kalendarz i otwieramy 13., słoiczek. I cóż tu będzie? Wianek nawilżający krem na dzień. Fajnie. No i data. No rok na zużycie w porządku. 14. Tu też już słoiczek wychodzi ładnie. Tym razem mamy przeciwzmarszczkowy krem na noc. Proszę. 15. Wianek przeciwzmarszczkowe serum do twarzy. Też bardzo fajnie. Nie znam tych produktów w ogóle. No i tu mamy kolejny produkt. Powiem Wam, że niektóre produkty mi się bardzo udały. Jak na razie to jestem tylko tak częściowo zadowolony z takiego peelingu mechanicznego. No ale to wiadomo, no jak peeling jest w porządku, dobry, drobne ziarenka, mocno działa, ale no to jedyny na razie produkt, jedyny, którego bym nie kupił do tej pory. No a tu mamy odżywczą maseczkę peeling, czyli pewnie musi być, nie wiem, zobaczymy. To pewnie jakieś tam drobinki pewnie będzie miała, no to zobaczę. Cóż to za produkt, cudo. No drobinki tam widać przez to przezroczyste szkło. No i pod 17 cóż mamy? Wianek, ujędrniająca maseczka na twarz, szyję i dekolt. W porządku, bardzo fajna, fajny produkt.
Musi być nieźle odżywczy, jak jest, nadaje się również na szyję. Wianek, kolejny raz, łagodząca maseczka. Czyli pewnie taka będzie nawilżająca i odżywiająca delikatnie. Tak coś czuję. No to co, już jeden rząd mamy. Zaczynamy od 19. Tu mamy fiolkę i to pewnie będzie, no tak, wianek, jeszcze raz nawilżający tonik, mgiełka. Czyli pewnie będzie taki no w sprayu. Super. Lubię takie produkty. Wianek, łagodzący olejek do demakijażu. A, czyli po prostu do wieczornej pielęgnacji przed myciem buzi żelem można zastosować taki łagodzący olejek do demakijażu, ale de facto do takiego mycia olejowego wstępnego. Dalej mamy olejek, seria, której nie znam. Jestem nią zaciekawiony, także zobaczymy, co to będzie za hydrolat opuncja figowa. No tak normalnie to bym pewnie sobie nie kupił takiego hydrolatu, ale tu spróbuję. Bardzo fajnie. Dalej. Tym razem pod 22 mamy olej, opuncja figowa, olejek, a tym razem olejek. A tu mamy olejek, olej z pestek wiśni. Także widać, że trochę tematycznie nie jest tak za bardzo pomieszane, bo tu nagle olejek i to się spodziewam też czegoś z olejek pod 24. I miałem rację. Hydrolat lawenda. Także super, bardzo fajnie. Bardzo mi się podoba ten kalendarz Sylveco. Dużo takich produktów, na których miałem tam gdzieś chrapkę, chęć, a tu proszę bardzo, dzięki temu kalendarzowi mam. Dziękuję Wam bardzo. No i przechodzimy jeszcze do ostatniego kalendarza herbacianego. Już jestem po otwarciu wszystkich kosmetycznych kalendarzy i tak, w środku, oczywiście w tych opakowaniach, które już porozdzierałem, tam otwarłem je dokładnie, żeby sprawdzić, jak one wyglądają, jak są zamocowane. No to w środku jest oczywiście plastikowa taka forma, w której są właśnie takie, no taka wytłoczka, w której są w gniazdach umieszczone kosmetyki. Tak jest w przypadku tego kalendarza z Deutsche Mark Balaamen, jak i również Alverde, tej marki organicznej. Natomiast zupełnie inaczej prezentuje się kalendarz Sylveco, który jest całkowicie kartonowy w środku. Wszystkie te właśnie jakby taka konstrukcja, były takie różne przekładki papierowe, bardzo mi się podobało.
No i w sumie ten cały, nawet to pudełko, w którym był kalendarz, jest do wykorzystania, bo ja po prostu przełożę sobie tam różnego rodzaju próbki, kosmetyki takie drobne i normalnie to pudełko będzie mi służyło do przechowywania różnych rzeczy. Także naprawdę pomysł bardzo dobry, więc jeżeli w przyszłym roku miałbym kupić kalendarz adwentowy, no to zdecydowanie podjąłbym taką decyzję i przychyliłbym się do Sylveco. Jest to bez dwóch zdań, ale oczywiście też w przyszłym roku będę sprawdzać, czy są jakieś inne oferty, fajne kalendarze takie dla mężczyzn, po to, żeby po prostu sprawdzać, czy są takie kosmetyczne, czy jakieś takie zawierające dużo jakichś takich zupełnie dla mnie, według mnie niepotrzebnych rzeczy. No i cóż, przechodzimy do ostatniego tutaj kalendarza. Mamy herbatki, proszę bardzo. No i trzynastka. Pod trzynastką mamy herbatę białą, granat z agrestem. Niesamowite zestawienia smakowe, które mi w ogóle odpowiadają. Pod czternastką mamy herbatę zieloną mango z grapefruitem. Świetnie, tu taka będzie, to jest zielona co prawda herbata, aromatyzowana. Pod piętnastką mamy herbatę czarną, malinową, aromatyzowaną. Ja te herbaty na bieżąco zużywam, są naprawdę pyszne, także gdzieś będę musiał dokupić te herbaty, bo są super. Herbata czarna cytrynowa pod szesnastką. Siedemnastka, herbata biała, melonowa ze śliwką. O, cóż to za zestawienie ciekawe, naprawdę. No i dalej osiemnastka. Tutaj mamy, to jest chyba jakaś zagraniczna oferta, Raspberry and Pomegranate, czyli co? Malina z granatem. Ciekawe, pewnie coś mi się wzięło też i na jakieś rynki zagraniczne też. Tu jest herbata biała, no spadło mi tutaj, pod dziewiętnastką herbata biała, pomarańcza z limetką, tak? I cóż mi tu wypadło? 21, dobrze. No i mamy 20. Herbata zielona, proszę bardzo, pigwa z cytrusami. No i wypadła mi spod 21, to jest Earl Grey, czysta Earl Grey, tak? No i zostały 3, 22. Herbata zielona cytrynowa, to już taka klasyczna, wiadomo. Biała herbata malinowa pod 23 i wigilijna, słuchajcie, cranberry and tangerine, tak? Czyli no, żurawina z tangerynką, czyli to jest mandarynka. No i cóż, słuchajcie, Finałowy kalendarz adwentowy z herbatami. Bardzo mi się podobał ten w ogóle kalendarz. Uważam, że zrobiłem dobre zakupy, nie żałuję żadnego, ponieważ Balea Men też mi się podobał, jak również Alverde sobie dokupiłem po przemyśleniach. No i w ogóle to, że się pojawiło Sylveco, to już bez dwóch zdań wiedziałem, że kupię. No i oczywiście ten kalendarz z herbatami to też uważam był bardzo dobry pomysł. Bardzo jestem z tego zadowolony, ponieważ wcześniej jak już miałem na myśli, żeby coś oprócz kosmetyków wziąć, może coś ze spożywki, no to zazwyczaj na myśl mi przychodziły jakieś czekoladki. Ja oglądałem te czekoladki i szczerze mówiąc to żaden mi się kalendarz jakoś tak nie przypadł do gustu. Może nie wszystkie widziałem, bo potem powiem Wam, że dostałem w prezencie taki kalendarz z Wedla z beczułkami i ten kalendarz był naprawdę bardzo fajny. I powiem Wam, że ten kalendarz z beczułkami, no zasiedliśmy, prawda, tutaj z rodzinką, także po prostu na jedno posiedzenie poszedł kalendarz, więc gdybym tak jakoś pomyślał, to może bym ten kalendarz też włączył tutaj do, no też źle pomyślałem, mogłem przecież go dołączyć tutaj do otwierania tych pudełek, ale dostałem go troszkę w grudniu, tak troszkę później, więc po prostu też i nie pomyślałem, tak? Czasami jest tak, że nie pomyślę tak zdroworozsądkowo, więc no, potem refleksja przychodzi. No nic, dziękuję Wam bardzo, że dotrwaliście do końca. No i te produkty będziecie widzieć, które tutaj otwieracie, oczywiście oprócz herbaty, bo już raczej nie będę zbierać tutaj tych saszetek i Wam pokazywał. Natomiast jeżeli chodzi o produkty kosmetyczne, no to na pewno one u mnie się pojawią w denkach. Już mam kilka produktów zużytych, więc pojawią się produkty z tych kalendarzy kosmetycznych już w denku grudniowym. No a wiadomo, reszta to pewnie, no wiadomo, będą już pokazywane w kolejnych takich denkach w kolejnych miesiącach roku 2022. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do miłego. Oczywiście zapraszam też do komentowania.